Witam was w piątek, dzień posadzek. Słuchajcie, wczoraj przy zamykaniu bramy zauważyłem, że mam tu bułę taką, że ja pierdzielę. Niby łatę przykładałem, ale łata jest tylko trójka i zobaczcie, co ta łódka tu się zrobiła. Więc zaraz biorę sznurek, dwa wkręty przykręcam na końcach i pod sznurek tutaj klinami sklinuję, po prostu poodkręcam tą dechę, wypcham ją na zewnątrz. Klinami się sklinuje i zrobi się to jak trzeba, bo kiszka jest. No mam jeszcze chwilę. Zresztą jak panowie przyjadą, to tak czy inaczej oni zanim zaczną działać, to tu bym zdążył 3 razy to zrobić, więc też to zaraz zrobię i coś jeszcze miałem do zrobienia. A, no i te graty powyładowuję, słuchajcie, z tego. Kurde, jak to się nazywa? Tu z garażu, z tej płyty pod podnośnik, żeby też nie przeszkadzało nic. Wrzucę na wana, a później po prostu wezmę i z powrotem to załaduję ten cały garaż, bo w blaszaku się już miejsce kończy tak naprawdę. Tylko bezpiecznik zapalę. Tu wtedy też arota przypianowałem trochę, żeby nie ten, tam się nie sypało do środka. Kiedyś miałbym potrzebę tam kawałek, nie wiem, chociaż nie wiem, czy będzie tam potrzeba do łażenia do niego. Tak czy inaczej zapianowałem. No bo trzeba tu sznurek puścić i te wszystkie szpargały stąd to wrzucę na busa, a później z powrotem wjedzie to tutaj z podwójną siłą, bo będzie miejsce, będzie gdzie wrzucać, także spoko będzie. Dobra, zabieram się. No i dobra, mamy to naprostowane, także jest spoko teraz. Tyle musiało odejść, także dobre, kurde, zobaczcie środkiem, jakie jajo było. Nie wiem, jak to łata mi wskazywała, że dobrze, a wyszło jak zawsze. Dobra, to biorę, to ściągam sznurek, wkręty i biorę się za ogarnianie tutaj syfu. Okej, słuchajcie, ja sobie zabezpieczam to okno jeszcze, no bo jak maszyna będzie stała tutaj i ten cement będzie wrzucany, to wiatr mamy zachodni i może tutaj jakiś kurz zapodawać z tego cementu, a po co później tutaj czyścić, kombinować, jak można to okleić i mieć to po prostu z głowy. Także opierdzielę sobie to okno, zaraz taśmą tutaj przyłapię tylko szarą i będziemy ten temat mieli załatwiony. Ali panowie, także zaraz, zaraz będziemy wiedzieć co nieco. Dobra, panowie tam mierzą wszystko sobie ten metry, zaraz poziomy będą sobie nanosić. Mówią, że wszystko dobrze przygotowane, że rzadkość ogólnie, nie wszyscy tak przygotowują, także spoko. Myślę, że robota też pójdzie im sprawniej dzięki temu i wszyscy będą zadowoleni. Dobra, to podajemy cement na miejsce. No zbyt wiele nagrać nie będę mógł. No i dobra, i leci materiał. Zaczynają panowie sypać.
Ja pierdzielę. Okej, słuchajcie, zapomniałem, że mam czujnik, kurde, w posadzkę chciałem rzucić taki rezerwowy, bo nie wiem, czy dodawał pod płytką, czy w górnej warstwie posadzki, więc lecę na imposta teraz. <laughs> Całkiem mi ze łba wypadło, przecież miałem to rano zrobić, ale wiecie, jak to bywa czasem. Także zapierdzielam teraz i no i zaraz mam nadzieję, że zdążę wrócić, bo panowie już sypią. No jak nie, to zrobię dziś w innym miejscu po prostu i tyle. Tam, gdzie będzie jeszcze możliwość zaaplikowania tego. Dobra, wrzucam go tutaj, może być głębiej trochę, to się nic nie stanie. A tam damy tylko po prostu wyżej przy wierzchniej warstwie i tyle. Tutaj go daję, coś tutaj wymyślę.
Ręce popalisz bez ręki.
Zaraz pójdę umyć szybko. Kiedyś kolana popaliłem, to ja pierdolę, nie?
My to często.
Masakra, nie? Jak...
Ręce, palce.
Najgorzej się paprało później na kolanach strasznie, nie chciało się wygoić, nie?
Wleci kurwa nam za nogawkę. My tego nie czujemy, nie?
A, trzeci.
Dopiero czujesz jak na przykład jak staniesz na chwilę,
Jak krew pójdzie.
I zacznę palić.
skóra, no i kurde.
No, masakra. Rozmawiałem z szefem, słuchajcie, może się okazać, że zabraknie tego cementu, więc dadzą mi znać, jak coś będę gonił. Gdzieś mówi koło 20 worków może być mało. Z tego co wygląda, to dzisiaj chyba wszystko wysypią, no bo jest przygotowane, więc też tego czasu na pewno im odchodzi. Więc tak to też wygląda. No dobra, nic. Rozpakuję tylko busa, w razie czego musiał po ten cement jechać, żeby mieć go gdzieś załadować i zaczynam coś tam ogarniać jeszcze. Jak ogólnie fizycznie dajecie sobie radę z posadzkami? Bo jednak ciężka praca fizyczna jednak, nie?
Ciężko. Najgorzej jest latem, jak jest gorąco, nie?
A, no ta.
I na poddaszu robimy i musimy leżeć na przykład. Bo nie ma ściany kolankowej, nie?
O. A, o kurde, no.
Przejebane. Ten szef robi, że 20 lat robi. Ja chyba 8 czy 9.
O kurde.
Ty Krzysiek też robisz jak szef, nie?
Kawał czasu. Dobra, to ja sobie tu go wcisnę gdzieś.
Tu też będzie. Czujnik, żebyś nie zapomniał. Żeby gdzieś go nie trafić łopatą.
Jak trafi się, to nic się nie stanie, bo nie będzie działał po prostu. <laughs> Będę nacinał później w posadzce najwyżej. Chociaż i tak nie wiem, czy pod płytką nie będzie lepiej, bo jednak to na samej górze, ta płytka się najszybciej wystudza, nie? To ona najszybciej będzie traciła temperaturę prawdopodobnie, ale na razie czego koszt niewielki takiego czujnika. 20 zł, jak utopię więcej w podłodze, to nic się nie stanie tak naprawdę, a może się przydać w przyszłości, no zobaczymy.
No i dobra, drugi worek leci. Mamy godzinę po 10 parę minut, także jadą panowie ostro z tematem. I teraz tak. Na pewno trzeba będzie po cement podjechać. Co prawda mają całość zasypaną już tam, ale na dosypki jeszcze pójdzie, mówią, i ten, jak to się nazywa. No i jeszcze garaż został, także też tego pójdzie, tylko nie wiadomo ile, więc na pewno będę miał kurs na to, żeby pojechać po cement. Okej, słuchajcie, rozmierzam sobie, ile muszę uciąć tych kawałków. Mniej więcej wiem, ale chciałbym mieć dokładnie, żeby tam nie ciąć niepotrzebnie któregoś. Dwa. Tu będzie tak, tylko plus minus tak naprawdę, bo to 3, 5 i tak nie wyjdzie pewnie. I tu mamy jeszcze 4. Wyjdzie nam 4, 5 i później taki pizdowaty kawałek. Czyli raz i dwa jeszcze, dobra. I teraz tam w środku. Tu będziemy mieli jednego. Tu będziemy mieli drugiego. No i tu będziemy mieli trzeciego. I też pizdowaty kawałek. To nie wiem, czy nie zrobię to. Nie no, szerzej nie można dać jak 50. To i tak jest już. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sztuk potrzebuję, czyli 7 kawałków będę ciął na 2, 4, 8, 5. Pełny dystans tutaj, a ten kabel od sieci agregat puszczę po górze, bo tu mamy tylko 50 zakładu na wieńcu, więc nie chciałbym jeszcze tego przesuwać, żeby zostawić tam deskę, wiecie, 2 cm, tylko żeby się opierała, niech ona całością się opiera. Do murłaty nawet ją przykręcimy tam i nie będziemy musieli tam nic dawać, żadnych rozpórek prawdopodobnie. Chyba nie trzeba będzie, no zobaczymy zresztą, ale tak, 7 sztuk na 2, 4, 8, 5, a reszta to zostanie, to będzie na stężenie środkiem. A o ile będę je dawał, no zobaczymy jeszcze, przemyślę, albo tam rozparcie nie będziemy potrzebować, bo tam to się zaprawą to uzupełni pomiędzy. Będę musiał takie kieszonki po prostu porobić w poziomie razem z wieńcem i tak to będzie wyglądało. Dobra, idę tam szykować piłę i to trzeba będzie ciachać, a panowie tam lecą z tematem cały czas. Okej, zaczynam ciąć, tam jedną stronę mam ciętą piłą, więc sprawdzam tylko, czy tu kąt w miarę trzyma ta końcówa. Jakoś tam bardzo nam nie zależy, żeby nie ten, żeby tutaj nie wiadomo jaki miał być dokładny, ale jest fajnie to cięte, więc tak naprawdę odpada nam już docinanie obydwu stron, więc teraz 2, 4, 8, 0 docinam piątkę luzu, zostawiam, czy tam siódemka będzie, zależy jak tam będzie się to miało, czyli muszę sobie stawiać tamtą stroną, żeby to łatwiej to miało jakiś sens. I zaczynam ciachać, 14 sztuk, a resztę zostawimy sobie na docinki, więc nie będę tego ruszał. Fajnie słońce wyszło, ciepło się robi. Gdzie to jest, kurde? Zapomniałem, nie używałem tak długo. Tylko słuchawki idę sobie jeszcze wziąć. Bo będzie po uszach walić, a trochę tego cięcia jest.
Dobra, to lecę po kolei. Paletę sobie rzucę, żeby to układać, żeby to na błocie nie leżało, później sobie poznoszę wszystko. No i dobra, nacięte. Piłę mogę chować na razie. Chociaż kurde, mógłbym sobie podocinać już te stężenia też od razu. Tylko czy mi tak to wyjdzie? Nie, zostawię stężenia na później, bo ponacinam. Te środkowe co prawda mogłyby podejść, ale lepiej to zostawić na później. Idę sobie to zanieść teraz, że miał wana pustego na cement i coś tam przygotowane mniej więcej. Nie, płytkę wykład, nie?
No właśnie, nie? To już on jedzie, nie? Ale to jest, nie jest to. I tam zebrać i no.
Okej, ja lecę już do hurtowni po cement, 15 worków trzeba dokupić, także jadę, rzucam. Nie wiadomo, czy będą potrzebne, ile będzie potrzebne dokładnie, a w razie czego to się tam odda, więc nie ma problemu. Mamy 12:30, myślę, że pewnie z godzinkę jeszcze i panowie wyjdą z tego już z sekcji mieszkalnej i będą wjeżdżać na garaż, także tak to się przedstawia. Ja nie wiem, co ja jeszcze będę dzisiaj robił, czy ja będę coś robił, czy nie. Jeszcze po paliwo sobie przy okazji zajadę do maszyny, bo nie wiem, czy tam właściwie u Dominika i to coś nie będę działał, u Sylwka, ale to zobaczymy. Dobra, nic, spadam i już dojeżdżam na miejsce, pakuję materiał i wracam. Tutaj mamy już zrobione, teraz na garażu działanie i no i w sumie tyle.
Dawaj. Rzuć tu. Tu. No dawaj. Masz kiepa wyjeżdżone.
Nie wstaję nawet z kolan, nie chcę iść.
Kiepa, kiepa, kiepa. A to potrzebne to wychodzi.
Nie wiem, czego tego nie zmieni.
Ale sobie kupi. No.
Okej, ekipa już pojechała. Mamy to zrobione, wszystko gitara. Jeśli chodzi o jakieś tam poziomy czy coś, to będziemy mogli sobie zweryfikować ewentualnie z laserem, ale to dopiero chyba, no z tego co mówił majster, tu to żeby dobrze było poczekać, że taki tydzień niby z takim mocnym chodzeniem czy jakimś tam robieniem czegokolwiek takiego, jakichś takich robót, wiecie, no ciężkich, dużego chodzenia i w ogóle, że nie wycierać tego, bo później może być lipa, bo to z wierzchu przyłapie, a pod spodem jeszcze jest miękkie, więc no nie wiem, w poniedziałek chyba będzie ciężko, żeby tu wjechać na ten sufit. Pomyślę, przemyślę ten temat, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Ewentualnie może coś bym tam rozłożył, tam gdzie chociaż ten sufit będę chciał zadziałać w tej kotłowni. Płytka będzie szła na podłogę, więc tak naprawdę problemu nie powinno być. Może coś porozkładam i tak to ugryziemy. No zobaczy się tak naprawdę. Dookoła płyty, słuchajcie, wyciągnęliśmy styrodur. Mówili panowie, że to będzie pękać i tak stwierdziłem, że i tak jak ja tu będę grzał, to przykładowo jakiś weekend zimowy, gdzie będę chciał sobie coś podziałać, to i tak to będzie w ogóle nie energooszczędne, że będę grzał tą podłogę, więc jak tam stracę trochę więcej tej energii na to, że tam będzie strata na tej płycie, to nie będzie po prostu problemu pęknąć. I tak pęknie, ale tam dookoła pewnie, ale tak czy inaczej będzie to, no jest lico i nie będzie tak jakoś nie wiadomo jak bardzo odpękiwało, jak 30 cm dookoła tak naprawdę, więc tak to zostało rozwiązane. Dilatacja jest przecięta tam, jest przecięta też tam, no więc powinno to być ok jak najbardziej. No i tyle w sumie. A, najważniejsze, bo mówi tu majster, że na moją odpowiedzialność to robią, że nie będą sprawdzać. Powiedziałem, że tamten róg ma się trzymać tutaj Jest w poziomie tutaj z opadaniem bramy, więc teraz nadszedł czas i chwila prawdy. Zobaczmy, mam nadzieję, że nie rozpierdzielę, że tu jak coś tu źle po kurde mierzyłem, żeby to nie było jakiejś afery. No bo jak nam odbije do góry, to znaczy, że coś jest nie tak z poziomami, ale no kurde sprawdzałem to, więc mam nadzieję, że nie będzie żadnych tu problemów. Tam będzie i tak szpara, więc tam nie ma o czym mówić, ale tutaj chodzi o to. Dobra, zamknęło się i jest gitara. Nie odbija, co prawda nie mogę sprawdzić, czy czasem nie ma luzu teraz, ale no jeśli jakiś tam luz by był. O, widzę tu odciśnięte, zobaczcie. Delikatnie jest odciśnięta guma, czyli jest idealnie zrobione. Tak, no. Czyli jest idealnie, słuchajcie, jeśli o to chodzi, to wszystko zrobione względem tamtego narożnika. No i o to chodziło. Także ja teraz skończę, idę coś przekąsić, wrócę tutaj, założę łyżkę do mecalaka, sobie ściągnę ładnie to na góreczkę. No i tyle w sumie. Posadzki zrobione, jakiś kolejny etap mamy zakończony. Pozamykam tylko wszystko, żeby jakiś właśnie pies czy kot się nie wpierdzielił. Bo byłaby niezła afera, jakby teraz takie coś wjechało. No i tyle. Czas weryfikacji poziomów jakiś tam, to sobie posprawdzam, jak już będzie tutaj sucho na tyle, żeby można było wejść. Nawet nie wiem, czy jutro nie wpadnę, żeby chociaż delikatnie sobie wejść i pouchylać może okna, żeby jednak to sobie odparowywało, o ile będzie ciepło. No zobaczymy, jak to będzie, także to zamykamy i odezwę się jeszcze. Okej, wróciłem jeszcze, żeby wziąć sobie, pozgarniać tutaj tą kupę całą. No i powiem wam, tak rozkminiam to, co powiedzieli mi majstry, żeby tam tydzień nie wchodzić zbytnio z żadnymi takimi, wiecie, ciężkimi pracami na posadzkę. No bo teraz w okres zimowy, taki zimowo-wiosenny, by można było powiedzieć, ona wolno jeszcze ciągnie, no i trzeba tego czasu jej, żeby tak naprawdę sobie podciągnęła. Ona z góry się robi twarda, ale z dołu nie jest, więc może się tak naprawdę wycierać, po prostu może się wycierać, jak za wcześnie zaczniemy włazić tam i coś kombinować. Więc dom i garaż sobie odpuszczę, ewentualnie jakieś tam poziomy sobie sprawdzę, tylko tak z ciekawości, ale do kotłowni normalnie wejdę ten sufit robić. Po prostu porozkładam sobie coś tam, co będę miał, żeby jak najmniej to po prostu powycierać. Jak się powyciera, to się dobrym gruntem przed płytkami poleci i no i tyle, no bo przecież nie będę tygodnia sobie odpuszczał pracy, tylko z tego powodu. Jak na tej kotłowni coś tam się wydarzy, no to mówię, dobry grunt i płytki i nic nie będzie z tym problemu żadnego. Ale jeśli chodzi o garaż i tam część mieszkalną, to sobie odpuszczę. Jakieś tam chodzenie, czy cokolwiek robienie jakichś tam prac jakichkolwiek. No i tak to też będzie wyglądało. O weekend odpuszczam, może do Dominika pojadę i to coś tam poogarniać maszyną, bo coś tam chcieli jakiś gruz zebrać, ale to na tyle by było, jeśli chodzi o prace weekendowe. No i No i tyle w sumie ode mnie. No zrobię taką tu kupeczkę, jeszcze ją tu podepcham trochę. I też uciekam, bo już prawie 6 godzina się zrobiła, więc starczy na dzisiaj. No i w związku z tym dobrego weekendu wam życzę i ja też uciekam już. I widzimy się ponownie w przyszłym tygodniu. No chyba że jutro coś będę działał, ale wątpię. Raczej nie, także do zobaczenia we wtorek. No i zaczynamy z tym sufitem tam. Bruzdowanie może sobie jeszcze odpuszczę na razie. Na jakiś czas, żeby ta podłoga doszła do siebie, chociaż będę musiał i tak te poduszki pod te drewno na sufit powycinać. No ale tu mówię, coś porozkładam, a bruzdowanie zostawimy jeszcze na po świętach tak naprawdę. Bo to tak już wyjdzie, nie? Jutro mam pierwszy, no to tak by wyszło tak naprawdę. No dobra, nic, to ja zakończam też, odstawiam maszynę i spadam. Trzymajcie się, pozdrawiam, no i do zobaczenia w następnym tygodniu. Na razie, cześć!